Czasem zdarzy się odkryć coś, co całkowicie wstrząsa światem archeologii i zachęca nas do ponownego rozważenia tego, co rozumiemy z historii. Jedna z takich rzeczy została odkryta w 2005 roku. Semir Osmanagić odwiedzał muzeum w Visoko w Bośni i Hercegowinie, kiedy zdał sobie sprawę, oszołomiony, że bardzo duże wzgórze w dolinie ma cztery wyraźne trójkątne boki, oczywiste narożniki, a nawet wierzchołek. Dokładna geometria piramidy. Na każdym kroku geometryczna precyzja i strukturalne dowody jego badań wskazywały na to, że tak zwane wzgórze i pięć dodatkowych miejsc w dolinie były strukturami, które zostały stworzone przez starożytnych i ukryte przez roślinność na tysiące lat. W październiku 2005 roku Osmanagić i jego zwolennicy zainicjowali długotrwałą kampanię medialną mającą na celu promowanie pseudonaukowego przekonania, że wzgórze Visocica i otaczające go wzgórza to starożytny kompleks piramid. Zasugerował, że najprawdopodobniej struktury pochodzą sprzed 34 tysięcy lat. Osmanagić nadał wzgórzom własne nazwy. Nazwał dwa największe wzgórza Piramidą Słońca i Piramidą Księżyca. Inne wzgórza nazwał Piramidami Miłości, Ziemi i Smoka. Twierdzenia Osmanagicia były wielokrotnie potępiane przez wykwalifikowanych naukowców i archeologów. Siedmiu czołowych europejskich archeologów wydało deklarację Europejskiego Stowarzyszenia Archeologów stwierdzającą: my, niżej podpisani, zawodowi archeolodzy ze wszystkich części Europy, pragniemy stanowczo zaprotestować przeciwko ciągłemu wspieraniu przez władze Bośni projektu tzw. piramidy prowadzonego na wzgórzach w pobliżu Visoko. Ten schemat jest okrutnym oszustwem wobec niczego niepodejrzewającej publiczności i nie ma dla niego miejsca w świecie prawdziwej nauki. Twierdzenia Osmanagicia zostały kategorycznie obalone przez wielu ekspertów, którzy zarzucili mu propagowanie pseudonaukowych pojęć i niszczenie cennych stanowisk archeologicznych swoimi wykopaliskami. Spróbujmy jednak to rozważyć. Gdybyśmy wiedzieli, że piramidy pełnią praktyczną funkcję i gdybyśmy byli otwarci na możliwość, że historia cywilizacji na Ziemi sięga znacznie dalej niż się nam wydaje, czy wtedy zauważylibyśmy podobieństwa tych piramid?
Każdy kontynent ma dowody na istnienie takich struktur, a mimo to wciąż mówimy sobie, że prymitywni ludzie zbudowali je dla swoich zmarłych. Czy to możliwe, że w tej historii jest coś więcej niż ta akceptowalna narracja? Nowe rewelacje archeologiczne sugerują, że piramidy nie były grobowcami dla faraonów lub innych przywódców, ale zostały zbudowane w zupełnie innych celach. W rzeczywistości niektórzy twierdzą, że są to skomplikowane maszyny energetyczne. Spójrzmy teraz na Bośnię, aby sprawdzić, czy spełnia kryteria sztucznie zaprojektowanej struktury, czy też jest to tylko masywne wzgórze i okrutna mistyfikacja. Po pierwsze, najbardziej oczywista cecha piramidy to jej kształt i geometria. Dla większości struktur oznacza to cztery trójkątne boki, ale mogą mieć również inne kształty, sześć stron, a nawet być okrągłe. Bośniackie piramidy mają cztery strony, tak jak te w Egipcie. Druga rzecz to orientacja boczna do punktów kardynalnych i wyrównanie do prawdziwej północy. Pomiary wykazały, że bośniacka piramida Słońca ma błąd 0 stopni, 0 minut i 12 sekund. Dzięki temu jest jeszcze bardziej precyzyjnie wyrównana z północą niż Wielka Piramida w Gizie. Po trzecie, badania geofizyczne wskazywały, że pod warstwą ziemi, na najwyższym ze wzgórz, rzeczywiście kryją się jakieś budowle. Podczas prowadzonych w kwietniu 2006 roku prac na zboczu Wisocicy odkryto kamienne płyty połączone spoiwem stosowanym przez budowniczych ze starożytnego Egiptu. Współpracujący z Osmanagiciem archeolog Ali Abd Allah Barakat z miejsca uznał je za dzieło człowieka. Sceptycy twierdzą, że elementy składowe tej struktury są tylko przypadkowe. Kolejną cechą są komory wewnętrzne. Wszyscy wiedzą, że Giza ma tajemnicze komory wewnątrz struktury. Niedawno w Chichen Itza odkryto starożytny tunel, o którym wiedziały tylko lokalne plemiona. A jeśli chodzi o Bośnię i Hercegowinę, w zboczu wzgórza odkryto tunele będące dziełem rąk ludzkich, a zdaniem Osmanagicia znalezione w nich porysowane bloki kamienne to inskrypcje w nieznanym języku. Następny z kryteriów to bieżąca woda. Wszystkie piramidy świata zostały zbudowane w pobliżu rzek i strumieni, tak jak piramida w Gizie ma w pobliżu Nil i źródła wody pod nim. Bośniacka piramida znajduje się w pobliżu rzeki i ma rozległe warstwy podziemnych strumieni. Ale być może najbardziej niezwykłą cechą tego miejsca są matematyczne relacje między strukturami a świętą geometrią.
Święta geometria to geometryczne wzory i prawa matematyczne w przyrodzie od najmniejszych cząstek do większego kosmosu, na którym opiera się całe stworzenie. Często są tajemniczo wplecione w dzieła wielkich artystów i inżynierów budowlanych. Wierzchołek bośniackiej piramidy Słońca z bośniacką piramidą Księżyca i piramidą Smoka tworzą trójkąt równoboczny. Ponieważ niewielu z nas dzisiaj uczy się głębokiej implikacji tej niezwykłej mądrości świętej geometrii, łatwo przeoczyć, jak ważne są te wyrażone wzorce w starożytnej inżynierii budowlanej. Czy nasi prymitywni przodkowie jakoś to rozumieli? A może to znowu tylko zbieg okoliczności? Mamy również kryterium astronomiczne. Istnieją spójne cechy astronomiczne obecne wśród wszystkich starożytnych piramid na Ziemi. 22 czerwca następuje przesilenie letnie tuż przed zachodem słońca. To wtedy cień bośniackiej piramidy Słońca doskonale przyćmiewa bośniacką piramidę Księżyca. Rzadkie i niepowtarzalne. Oczywiście eksperci ponownie twierdzą, że to czysty zbieg okoliczności. No i mamy też mierzalny przepływ energii. Przez tysiąclecia Ziemia utrzymywała naturalną częstotliwość, impuls na powiedzmy 7,8 Hz, co jest znane jako rezonans Schumanna. Jest to niezbędne dla naszego emocjonalnego i fizycznego samopoczucia, ale w ciągu ostatnich kilku dekad gwałtownie wzrosło jako bezpośredni wynik technologii, promieniowania z telefonów komórkowych, telewizorów, wybuchów atomowych i wielu innych. Te bombardowania podniosły częstotliwość Ziemi aż do 16 Hz, a to spowalnia nasze przetwarzanie umysłowe, szkodzi nam samym i negatywnie wpływa na wiele rzeczy. Gdyby bośniacka piramida była tylko wzgórzem, częstotliwość energii mierzyłaby tyle samo, co wszędzie indziej na całym świecie. Przy każdym odczycie pola elektromagnetycznego i ultradźwięków częstotliwości mierzone w Bośni konsekwentnie pokazują częstotliwość Schumanna 7,83. Rezultat jest niczym innym jak cudem. Woda i żywność przeniesione spod i wokół struktury mają lepszą strukturę molekularną, a wolontariusze zaangażowani w wykopaliska doświadczyli niezwykłego i niewytłumaczalnego uzdrowienia z chorób. Wiemy, że naładowane jony płynące z wody wspomagają zdrowie i zabijają drobnoustroje w organizmie, a rezonans Schumanna sprzyja spokojowi i zdrowiu. To nie zdarza się byle gdzie. Czy bośniacka piramida Słońca może więc być maszyną energetyczną?
Nasza historia zakłada, że rasa ludzka jest mądrzejsza i bardziej zaawansowana niż kiedykolwiek wcześniej, ale piramida w Bośni, najstarsza, największa i najbardziej enigmatyczna piramida na świecie, wydaje się wskazywać, że wysoce inteligentne kultury mogły istnieć w bardzo odległej przeszłości i że zaprojektowały te piramidy w sposób, w jaki prymitywni ludzie nigdy nie mogliby tego zrobić. W sposób, który wciąż próbujemy rozgryźć. Oczywiście łatwiej jest zaprzeczyć tym faktom niż przyznać się do tak ważnego historycznego odkrycia, że największa i najstarsza starożytna struktura na świecie była praktycznie niezauważona przez wieki. Podczas gdy Semir był nieustannie atakowany przez ludzi, nie możemy przestać się zastanawiać, skąd tyle wysiłków, aby go kontrolować i powstrzymać. W rzeczywistości, kiedy został oskarżony o wykorzystanie tego odkrycia dla korzyści politycznych, powiedział to: ten projekt powinien łączyć ludzi, a nie ich dzielić. Te piramidy nie należą do żadnego konkretnego narodu. To nie bośniackie, muzułmańskie, serbskie czy chorwackie piramidy, ponieważ zostały zbudowane w czasach, gdy te narody i religie nawet nie istniały. Są potencjalnie kluczem do ujawnienia informacji o starożytnej technologii, która może uwolnić świat od zależności od paliw kopalnych, a także oferuje możliwość znalezienia zdumiewających przełomów medycznych w społeczności naukowej. Są tam od dziesiątek tysięcy lat i pozostaną przez kolejne tysiące. Dlaczego nie wykorzystać tego czasu na uczenie się i znajdowanie tego, co mają nam do zaoferowania? Dziękuję za oglądanie. Mamy nadzieję, że zasubskrybujesz nasz kanał, a jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o przyszłych wydaniach, po prostu kliknij przycisk dzwonka. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia. Cześć!